Zapraszamy jubilatkę i chłopaka, żeby jej pomógł w tym trudnym momencie. Panie Michale, zapraszamy do pomocy. Bierzemy krzesełko jakieś na środek. Kto ma pasek? Pan Michał Maszelki nie ma paska. Tata ma może pasek. Ojcowski. Jest, pani ma. Proszę Państwa, tradycyjnie oczepiny, nie oczepiny, tylko pasowanie. Pasowanie. Na dorosłą. Chłopak trzyma dziewczynę, kielicha chcesz? Chcesz kielicha? Pan się, no może chłopak za nią się nadłożyć. Ona jednego, resztę chłopaka. Już wtedy się leje inaczej. <laughs> Już jak chcecie. Ale jeden chociaż musi symbolicznie.
Ale czemu tak?
Później chłopak się może podłożyć, bo tam już raz tak było, nie? To tam lali tak, że kurzyło się. Kto pierwszy, mama, tata, czy tata na końcu zawsze było?
A wujek może?
No ty jak? No musi. Zapalmy to światło tutaj, zapal pan tam światło. Wujek się nadkłada, można wujka też nadłożyć.
Michał, no co ty dałeś tego?
No może być, no co, wujek też może potrzymać. To chłopak pierwszy, dawać, można pocałować dziewczynę. Chłopak pierwszy. O, tak, to jest błogosławieństwo od chłopaka, brawo. Tutaj bez pasa się odbywa. Tak, tak się należy. Zmiana. Brawo, chłopak nie uderzył, tylko pocałował. Tak powinno być. Uwaga, mama pierwsza, jaka była? Grzeczna czy niegrzeczna?
Bardzo grzeczna.
Pasek będzie jaki? Bardzo grzeczny?
Bardzo grzeczny.
A ostatnio grałem na 18, to tata mówi tak. Jaka była córka grzeczna, jaki będzie pasek? Mocny. Jaja, nie? Dobra, żartuję, nie? Wiadomo, że to symbolicznie. O, brawo, można pocałować.
Nawet się nie
Można pocałować, tam poklepać, chłopak może rozmasować. O, tak masujemy.
Nawet się nie zakurzyło.
Uwaga, następna osoba, wujek, wujki, ciocie, koleżanki, koledzy. Babcia, dziadek może. Babcia już nie ma, poszła spać, dziadek też.
A będę ją lał?
A można. Tata teraz, tata zawsze na końcu.
Sześciu chłopa.
Uwaga, tata! O, brawo! Chłopak pomasuje, na pewno zabolało.
Oj, zabolało, zabolało!
Nie zabolało, brawo, brawo, symbolicznie, pięknie. No, kto następny?
Wujek! Poczekaj wujek, się spytamy. Jaka była ta dziewczyna?
Bardzo dobra, grzeczna.
Jaki pasek będzie?
Leciutki.
O! Pocałować. Chłopak rozmasuje, może pocałować. Uczucie. Następna osoba. Następny wujek. Jak? Grzeczna była, czy nie?
Szkodna.
O, w końcu jeden prawdę powiedział, a nie wszyscy trwodzą. Uwaga.
Będzie ostry.
Tak myślimy. Jest, brawo, brawo, przestraszyła się. Brawo. To jest same miłosne paski są. Następna osoba. Ciocia. Ciocia idzie. Jak grzeczna była? Pasek? Brawo, brawo.
A który to?
Pierwszy dopiero był.
O, bardzo dobrze.
Nie żartuję, no dobra, to chłopaki, wiecie. Czy 18 już nie, no to trzeba tak, żeby każdy sobie lekko tam. Uwaga, chyba kolega, tak? Jak?
Grzeczna była, grzeczna.
Kolega?
Kuzyn.
O, to pewnie pasek będzie grzeczny. Zobaczymy. Brawo dla kuzyna, no to na piwo na pewno z nim pójdzie. Kto następny? Kolega się czai, zapraszamy. Kolega chyba, tak? Brat? Braciszek. O! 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 Dotknął? Dotknął. Brawo, brawo, dotknął, zaliczony. Szanuję siostrę. Tutaj wujek, tak? Kto? Brat?
No kto?
A, tamten brat, a to był kolega to. Bo brat by dał, jakby za mocno dał. Jest, brawo. Brawo, tutaj koleżanka na pewno, tak? Przyjaciółka. Przyjaciółki są najgorsze w takich momentach. Nie oszczędzają, ale zobaczymy, może oszczędzi. Jest! Nie oszczędziła.
Iga, kiedy masz osiemnastkę?
1 marca.
Tak? Czekamy na osiemnastkę. Następna przyjaciółka, tak?
Tak, tak.
Czyli dobra była?
Powiedzmy, powiedzmy.
Powiedzmy, zobaczymy jak pasek. O, się wypręża. Chłopak może się nadstawić. Można zmienić na chwilę.
Ręka będzie boleć.
Nie ma zmiany? Nie ma. Chłopak na medal jest. Masuje, czyli dobrze się dzieje. Następna koleżanka.
Kuzynka.
Kuzynka. Jest lekko, Brawo. Następna. Ciocia, tak? Syna. Brawo. Brawo. Koniec? Nie, jeszcze koleżanka tutaj. Kuzynka jeszcze musi pobłogosławić. Brawo. I proszę Państwa, dziękujemy, że przeżyła tą trudną chwilę. Jak się czujesz? Dobrze, kielicha chcesz? Kielicha? Nie chcę. Nie chcesz? To zaśpiewajmy za jej zdrowie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Brawo! Pani Wiktoria, super. Zdjęcie, uwaga, uwaga, plucia boli, musi boleć. No i co? Bawimy się dalej.